Jest z nami dzisiaj Rafał Maślak, z którym współpracujemy od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy to ku-, zakupił pierwszą sieczkarnię CLAAS Jaguar dziewięćset pięćdziesiąt. Co ciekawe, była to pierwsza sieczkarnia w technologii SHREDLAGE na województwie lubelskim.
Kosimy kukurydzę od dwa tysiące dwunastego roku. Kupiliśmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Jaguara dziewięćset pięćdziesiąt na nowym systemie SHREDLAGE, która okazała się bardzo dobrą sieczkarnią. Kosimy nią rocznie ponad tysiąc hektarów na jedną maszynę.
Jakie, jakie elementy wyposażenia są dla Was jako dla, e, operatorów najważniejsze?
Ogólnie bardzo Claasem się wygodnie współpracuje z tą maszyną. Autofill też jest bardzo dobry. Odciąża, powiedzmy, gdzieś tam jak, jak są utrudnienia przy koszeniu, sam sobie naprowadza rurę na, na przyczepie. Ta długość cięcia suchej masy to jest bardzo podstawa, bo w tamtej też powiedzmy można było zmieniać, ale, ale w tej jest automatycznie, także cały czas będzie tak samo długość cięcia będzie czy przy suchej, czy przy mokrej będzie taka sama długość. Tak jak widać, narysowany jest przyczepa, obrys przyczepy, widać wszystko, kamerę, gdzie nam teraz ładuje i dopełnia przyczepę. Widzimy, że pada, warunki są ekstremalne. <laughs> Ogólnie dzisiaj to mamy do skoszenia siedem, siedem hektarów na uruchomienie, ktoś komuś tam trochę przybrakło paszy. Dlatego, dlatego kosimy yy, wcześniej. Drugą turę zrobimy gdzieś tam koło dziesiątego września.
Ale wcześniej było ładne słońce.
Było ładne słońce, teraz właśnie wyskoczyło. Ale minie, bo to burza. Błyska się, także moment zaraz przeleci. Na kukurydzę bardzo deszcz nie przeszkadza, lepiej się ugniata.
A często się tak zdarza, że w ciągu jednego dnia można mieć trzy pory roku, tak jak dzisiaj?
Jasne, że tak. Trzy pory roku często się zdarzają. Po pierwszym uruchomieniu kosimy powiedzmy teraz z piąty hektar. Maszyna gwizda. Że jestem bardzo zadowolony, zaskoczony, że tak można z jakąś firmą współpracować. Zadowolony jestem po każdym telefonie do serwisanta któregoś czy z chłopaków z Roltexa. Zawsze pomogą, czy przez telefon, czy, czy podjadą, zrobią. Jestem bardzo ogólnie zadowolony i ze sprzedającego też. <laughs>
Miło, miło słyszeć.